Barbara Bisz, Instytut Rozwoju Rolnictwa imienia Władysława Grabskiego, jest Pani ekspertem branży mięsnej.
Dzień dobry, tak.
Dzień dobry. Perspektywy dla branży mięsnej współcześnie w dobie wielu afer mięsnych. Jak wyglądamy?
Branża mięsna stoi teraz przed wieloma wyzwaniami i tutaj jakby mamy pewnie zbyt mało czasu, żeby opowiedzieć o wszystkich. Natomiast na pewno perspektyw należy upatrywać w zmieniających się też gustach i potrzebach konsumentów. I tutaj też tak naprawdę wiele wyzwań dla całej branży stoi. Perspektywy branży mięsnej to przede wszystkim nowe przystosowanie, nowe dostosowanie do zmieniających się warunków otoczenia, próba poradzenia sobie też z tymi zagrożeniami, które funkcjonują, czyli ASF, brak tak naprawdę zasobów pracy w zakładach. No i z tym musimy sobie jakoś poradzić, z tym musimy walczyć i jakby obracać to na nasze atuty.
Tak naprawdę, powiedziała Pani, zmieniają się potrzeby nas, konsumentów. W którym kierunku idziemy?
No to tak może trochę przekornie zabrzmi, jakby rozmawiając o perspektywach i o wyzwaniach dla branży mięsnej, że tak naprawdę nasze gusta konsumenckie zmieniają się na potrzeby bardziej bezmięsne i to też jest wyzwaniem dla całej branży mięsnej, jak dostosować się, jak przygotować nowe produkty, bo tak naprawdę obecnie bardzo wiele zakładów przygotowuje produkty bezmięsne na rynku, funkcjonując na rynku mięsnym. I to jest coś naprawdę bardzo interesującego, bo wchodzimy w ogóle w zastępniki mięsa, w produkty wege, w produkty, które są no tak naprawdę zastępują to białko typowo zwierzęce.
Czyli jednak wegańskie hot dogi mogą zagrozić typowej parówce.
Może nie tyle zagrozić, co stanowić jakiś pewien rodzaju jej kontynuację, będąc alternatywą też w dalekiej perspektywie alternatywą cenową. Dlatego, że jakby produkcja mięsna będzie na pewno coraz droższa i będziemy szukali tutaj zastępników tak naprawdę roślinnych, które są bardziej dostępne, będą też zastępnikami tańszymi.
Idąc w kierunku potrzeb konsumenckich, właśnie tych odchodzących rzeczywiście od produktów mięsnych, powstaje coś takiego jak mięso laboratoryjne. Jak tak naprawdę rynek mięsny będzie wyglądał w momencie, kiedy ono się upowszechni? Wiadomo, w tej chwili jest drogie i jeszcze słabo osiągalne, ale świat zmierza w tym kierunku.
No to jest też tak właśnie, jak powiedziałam wcześniej, czyli zastępowanie tego mięsa i białka zwierzęcego różnymi alternatywami. Wynika to przede wszystkim z warunków ekonomicznych, w jakich przychodzi nam to produkować. Tak naprawdę produkcja zwierzęca, produkcja mięsna jest coraz bardziej droga, jest Wymaga dużych nakładów i areału ziemi, i środków tak naprawdę, jeżeli chodzi o zasoby pieniężne, a tak naprawdę ten przyrost i też bardzo duża dynamika i brak stabilności, jeżeli chodzi o ceny na rynku wieprzowiny czy wołowiny, w ogóle jeżeli chodzi o rynek mięsny, no jakby pokazuje i mocno pracuje nad innymi alternatywami.
Są jednak mięsożercy. Współcześnie ja jestem mięsożercą. Czego mięsożercy oczekują? Bardziej przetworzonych produktów, czy jednak idziemy w kierunku tego, co proste?
Mięsożercy, ja też jestem mięsożercą, poszukują przede wszystkim produktów dobrej jakości, produktów, które są określone, jeżeli chodzi o pochodzenie. Coraz bardziej świadomie wybierają pochodzenie pod względem i regionalizmu, i pod względem rasy, pod względem jakby sposobu produkcji. I tutaj tak naprawdę na rynku polskim jest coraz więcej dostępnych tutaj wyborów, jeżeli chodzi o zaspokojenie gustów właśnie mięsożerców. To też warte uwagi, bo to są trendy, które myślę, że w najbliższych latach też będą się bardzo tutaj umacniały, jeżeli chodzi o taką tradycyjną branżę mięsną. Tradycyjną to właśnie to mięso w mięsie będą jakby promowały. I tu będziemy stawiali przede wszystkim na jakość, na pochodzenie, na świadomy zakup, na świadomy wybór.
A co z ekologicznym przetwórstwem mięsa? Czy coś takiego też istnieje?
Tu jak najbardziej. I też mamy szereg różnych działań, które są w tym zakresie, bo wymagają one jakby innych certyfikatów. Mamy tutaj cały zestaw dostępnych różnych certyfikatów na rynku, jeżeli chodzi o kwalifikowanie czy certyfikowanie takich produktów i to w zależności też od tego, czy certyfikujemy sam proces produkcji, ale też są certyfikaty kwalifikujące tak naprawdę już od samego chowu. System QAFP, który jest promowany przez jedną z organizacji. Jest to system, który jakby certyfikuje tak naprawdę produkty mięsne na różnych jego etapach produkcji, bo można certyfikować producenta, można certyfikować zakład przetwórczy, można certyfikować produkty lub można certyfikować dystrybucję. I tutaj tak naprawdę możemy mieć pełną świadomość tego, że wybieramy produkty, które są produkowane w określony sposób.
Czy mamy takie gospodarstwa, które certyfikują wszystko? Wszystkie te po kolei elementy, o których Pani wspomniała. Czy są takie i o ile trudniej jest takim rolnikom, gospodarzom?
To zawsze jest tak, są tacy oczywiście, trudniej jest to tyle, że no, trzeba jednak się postarać, trzeba tego bardziej pilnować.
Są za to też z tego jakby zyski, są z tego tytułu różne inne profity, bo tak naprawdę produkujący w sposób podlegający certyfikacji uzyskują tak naprawdę i wyższe ceny sprzedaży za te produkty, zyskują też przede wszystkim lojalność klientów, co w dobie takich czasów bardzo dynamicznych jest naprawdę bardzo istotne.
Czy jest to mięso rzeczywiście dużo droższe? Takie, na które może pozwolić sobie każdy, czy dla wybranej, brzydko powiem, ale elitarnej grupy odbiorców?
Nie, nie są to aż tak duże różnice w cenach, natomiast wymagają jednak posiadania tej świadomości, że płacąc 2, 3, 4 zł drożej za różne produkty, wybieramy produkty, które są produkowane, pozyskiwane w określony sposób, w sposób, który jest zgodny z całym procesem certyfikowania.
Pani Barbaro, wspólnie jako te osoby, które są jednak za mięsem i spożywaniem produktów mięsnych, jakie tak naprawdę produkty mięsne polecać, w którym kierunku my jako konsumenci powinniśmy iść, żeby być pewni, że jemy dobrze, bezpiecznie i zdrowo?
Na pewno powinniśmy wybierać przede wszystkim <laughs> nasze rodzime produkty. Wybierajmy produkty naturalne, nie kierujmy się może ceną, to nie. Wybierajmy przede wszystkim produkty, które są też produkowane w zakładach, które są nam znane. Zawsze to jest jednak taki aspekt, który pozwala mieć większą wiedzę na temat tego, jak jest to produkowane. To jest taki patriotyzm lokalny, zawsze jest
Mile widziane.
dobrze mieć, szczególnie dla produktów, które są produkty ultraświeże. Nie musimy kupować ich na zapas, potrzebujemy ich tak naprawdę codziennie. Mamy też możliwość dostępu do nich codziennych, więc wybierajmy po prostu rozsądnie, z wiadomego źródła i produkty dobrej jakości, sprawdzonej jakości.
I po takiej instrukcji możemy życzyć Państwu smacznego wybierając mięso. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.